Musieliśmy to wziąć. Musieliśmy. Musieliśmy. No, ej! Widzieliście, widzieliście jak daleko sięgnął? Idź sobie. O, ale ma zębiska. I głową kręci dziwnie. Nie jesteśmy dobrzy w quizie. Nie wyjdziemy na głupków, mam nadzieję. Jakie jest ulubione jedzenie robotów? To zależy od robota, każdy ma swoje predyspozycje. O, ale jest zły, ale będzie nas gonił. Ale będziesz nas gonił, nie? Zakładaj kask. Ło! Siemanko drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku trafiliśmy w przyszłość i będziemy uciekali przed złymi robotami, które przejęły władzę nad światem. Ruszamy ku przygodzie i je zazłomować. Mamy tu jakieś koła zębate złote. Musimy uzbierać ich dziesięć. Rozumiem, że coś dostaniemy wtedy. Ale pełno robaków. Le, le, podeprz, podeprz, podeprz. Ej, co ty tak dziwnie skaczesz? Jak dziewczynka. Ruszamy za strzałkami. System tram. Tu jest jakieś zdjęcie tego systemu. Nie mam pojęcia, co to jest. Można mieć młot. Za czterysta robuxów. Nie. Jest nasze pierwsze zadanie. Musimy zjechać na tyrolce. Lecimy crazy. Ej, co cię tak wygina? Co? Coś, coś nie tak. Bokiem? W, oczywiście musisz coś inaczej zrobić, nie? I się zaciąć jeszcze. Puść, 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 puść. Mm. E, to chyba nie ma tak być. Coś, coś... Nie, to raczej nie ma tak wyglądać. O, okej, udało się. <laughs> Na dole biega jakiś robot oszalały. Siemanko, R dwa D dwa. Podróba R dwa D dwa. Tutaj też. Będziemy musieli pewnie uciekać przed nimi tam na dole. Mm. Tu musimy się włamać do wentylacji. Jest kolejny checkpoint. O, to jest chyba na wypadek, jakbyśmy spadli. Idziemy zobaczyć, co one tam robią? Aha. Nie idziemy zobaczyć, co one tam robią, bo ufie. Okej. <laughs> Okay. Ruszamy do wentylacji w takim razie. Gra bardzo przypomina mi Cyberpunka. Nie grałem, ale widziałem. Tak, wszędzie neony, roboty. Może byśmy mieli jakąś... jakiś dodatek, mechaniczne dłonie, ręce gadżeta, głowę gadżeta. Co? Czy to jest żuk? E, to chyba nie ma, nie tak masz robić. O, właśnie tak. No, żuk! Ale, ale nam przeszkodził, widzieliście? Wlazł nam pod nogi. Gramy na poziomie hard. Żuk. O, gonimy. <laughs> To jest Catman. Kolejny fan? Ale mamy tych fanów tutaj na, w tych grach. <laughs> Eee, to jest prąd. Można w to wejść? Można. Crazy jest odporny na prąd. Czemu tak blisko? O, tak, dużo lepiej. Hop. Co to za poziom hard? My te obby to mamy w małym paluszku. Eee, jesteśmy w fabryce robotów. O, o, o. Musieliśmy to wziąć. Musieliśmy. Musieliśmy. I nie wiem, czy się wydostaniemy. Eee, mamy trzy na dziesięć. A tu można? Oj, oj. <laughs> Eee, ciekawe, czy jakieś sekretne pomieszczenie jest gdzieś. Tutaj. Hop. I tu. Checkpoint. Co? Co to za ziombel? Z Rainbow Friends? Czy to są żyletki? Przerabiałem te roboty na żyletki? Słyszałem, że tak się mówi, ale nie skakuje się do wody i nie ufie się przy okazji. O, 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 o. O, o. No czemu nie skoczyłeś? Crazy. Coś tam się zacięło nam. Znowu. Musimy chyba trochę bliżej być. O. Uważaj, bo sobie nogi ogolisz. Przez przypadek. O. Eee. Tam są roboty. Ale tam też jest coś, co musimy wziąć. Eee, tutaj też musimy coś wziąć. Oła, ufnął nas. Musimy zmienić baterię. Ale tutaj roboty chodzą. No, ej! Widzieliście, widzieliście jak daleko sięgnął? Co to ma znaczyć? Mm, nie rozumiem. Idź sobie, R dwa D dwa. Podrubo. Nie możemy tam wejść po prostu? O co chodzi? Jak mamy wymienić baterię, jak nie możemy tam wejść? A, chyba... Mieliśmy to zrobić tak, ale nie spaść na końcu. Nie ma wystarczająco mocy, potrzebujemy więcej mocy. Crazy, weź tam się naelektryzuj. Kopnij prądem. Raidena zrób. No, właśnie chciałem powiedzieć, że chyba za blisko stoimy. I nas ugryzie. Za długie ręce mają te roboty. Po co wam takie? Idź sobie. O, ale ma zębiska. I głową kręci dziwnie. No nie! Ale jesteśmy, jestem zły. Już jestem zły. I zaraz y, wrzucę nuka na cały serwer. Jak się zdenerwuję. Tak. <laughs> Nieważne są koszta. Gdy cię denerwują roboty, no. Okej, okej. To jest poziom hard. Jest też poziom insane. Może byśmy poziom insane przeszli chociaż raz. No idź sobie, robocie wstrętny, o. Tylko doskocz. Nie wiem, dlaczego nie skoczył. Klikałem i klikałem, klikałem chyba za dużo przycisków naraz. Kliknąłem. Crazy nie ogarnął, o co chodzi.
No, widzieliście to? To jest kolejna gra, która mnie nienawidzi. Kolejna gra, która robi mi na złość. Nie wiem, jakim cudem mnie tą łapką sięgnął. Skaczemy, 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 skaczemy. Uff, udało się. Nie ufnij, nie ufnij tutaj. E, mamy baterię. Jedną tylko? Już byśmy wzięli parę. O, przynajmniej mamy windy tutaj. Normalne miejsce, a nie musimy wracać. Jest? Mamy wystarczająco mocy? Mamy wystarczająco mocy. Wsiadamy do tramwaju. Tram to jest tramwaj? Jest! Już możemy czwarty stopień uruchomić. E, gdzie są wszystkie? <laughs> Zapomniałem całkowicie, że zbieramy mm, te złote cosie, zębatki. Wybuchajcie, roboty. Crazy z przeszłości się was pozbędzie. O, ale mają serca. Nie! Uuu, myślałem, że mnie wsadzi w siebie i będziemy robotem. O, mamy jakiś quiz. Ech, nie jesteśmy dobrzy w quizie. Nie wyjdziemy na głupków, mam nadzieję. Zaczynamy. Drodzy widzowie, pomóżcie. Mm, cztery razy trzynaście. czterdzieści plus dwanaście. pięćdziesiąt dwa. Sprawiasz, że jestem zły. Indigo? Co to jest? Indigo. Różowy najwyraźniej. O nie, tego nie wiem. Wen... Wenus? Mars. Nie. Hmm. Eee, Merkury. Tak jest. Jakie jest ulubione jedzenie robotów? To zależy od robota, każdy ma swoje predyspozycje. Zardzewiałe śrubki. Tak, zardzewiałe śrubki. <laughs> Pierwsza odpowiedź zawsze najlepsza. Okej, jest muzyka pościgu, ale nas nie gonią. O, ale jest zły, ale będzie nas gonił, ale będziesz nas gonił, nie? Gotowy, Crazy? Nie drażnij ich już, dawaj, lecimy. I one na kółkach są i tak wolno jadą. Oj, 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 co to za roboty? Jeszcze czekały, aż wystartuje. Bardzo miłe roboty są. U, myślałem, że nas przytnie. Bardzo dobrze, że nas nie przycięło. Ogon cały? Jest kolejna złota coś. <laughs> Zniszczyć, jak tylko zobaczysz. To wiadomość do wszystkich robotów, że trzeba zniszczyć kota. Kolejny plan? Ach. Już nie czytamy. Idziemy swoim planem. Eee, tu jest cel jakiś. Piły. Nie lubimy pił? Ja się boję pił. <laughs> Korzystam z pił w pracy? Boję się pił. Checkpoint. Hop. Hop. Ale fajnie. Co to jest? Po czym skaczemy jakieś sprężynki?
Czy to jest rakieta? Armata? Znaczy się? Coś tam strzela. Strzelimy armatą. Armata? W przyszłości? Nie macie jakiegoś lasera super? Coś kliknąłem. Co się stało? A, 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 a. Będziemy mogli się wystrzelić? Tak jest. Crazy. Zakładaj kask. Ło! A, masz taką czuprynę, że kasku nie trzeba. Jest mięciutki. Czy tutaj coś znajdziemy? Tam, tam trzeba iść, tam Crazy. Jak tam się dostać? Pomyśl, pomyśl. Czy z pierwszej osoby skacze się wyżej? Szybkie przesiady, szybkie przesiady, trening. Ole nim telepie. Dobra muza leci. <laughs> Okej. Jakoś to się uda. Wierzę w ciebie. O, no nie. O nie, już byliśmy. Już byliśmy, już się wspinał. Już się z gąską witał. No Crazy, weź się odbij jakoś. Ach, o, tak jest, udało się jakoś. Uwaga, robot. Uwaga, kolejny ro- Oj. One się, mają super zasięg rąk. Szybko, biegnij, bo cię sięgnie. Udało się. Checkpoint. Co to za winda? Czy mieliśmy tutaj wejść, czy nie? Eee, i checkpoint się zrobił. Mm. Boję się. Ło. Aha. Chyba musimy iść po schodach, bo tam pewnie jest jakaś ta śrubka, nie? A i tak chyba winda nie przyjedzie drugi raz, więc ruszamy. <laughs> Przejdziemy się kawałek. To tylko dwadzieścia pięter. Nogi nie bolą. Jak tam wam mija majówka? Mamy super pogodę. Byliście gdzieś nad wodą? Na rybach? Na grillu? To jest sezon na szczupaka. O! Sekretny pokój! To jest ta zła macocha. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to zajrzyjcie w filmiki na moim kanale. E, tam jest filmik ze złą macochą, która nas ganiała. To jest projekt Mama. Nie da się otworzyć? O. A, bo to jest projekt Mom. Mom, Mama. Mistreating Operated Machine. Tu jest ten domek, w którym biegaliśmy. Ale fajnie. Zrobili. Okej. Nie. To jest nasz sekretny pokój. Idź sobie. <laughs> O. Odkryli nasze tajne pomieszczenie. O, udało się zebrać. Mamy osiem na dziesięć. Może w końcu się uda coś zdobyć w tych grach. Okej, jeszcze sześć pięter. Raz, dwa, raz, dwa. <laughs> Lewa, prawa. Okej, jesteśmy z powrotem. Nie ma tu gdzieś naszego złotego cosia? Żebyśmy nie ominęli. E, czy to ufie? Tam pewnie ufie, nie? O. Uwaga na pociągi. Ale to jest stra... Nie, to jest przerażające. Tak iść torami. Myślisz, że opuszczone i z tunelu wyjeżdża pociąg.
O, nie, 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 nie myślimy o takich rzeczach. Okay, jeszcze tu. Yy, musimy wykazać się cierpliwością i poczekać chwilę. Jest protokół samodestrukcji. Będziemy mogli już odpalić, uruchomić. Pozbędziemy się wszystkich złych robotów. Odpalamy. Będzie boom? O, jest! Nie widziałem go wcześniej? Czego nie było? Jeszcze jeden nam został. Może się uda. Czy to jest jakaś super prędkość? Ała! To był laser? Ej, tu się wszystko pali. Eee, o co chodzi? To będzie naprawdę trudne. To będzie naprawdę trudne. Jeszcze skakać przez lasery. Czy da się to w ogóle przejść? Da się. Jakoś się da. O nie, piły. Eee, tu? O ja! Ale super. Czy ja tam widziałem coś złotego? Gdzie jest ostatnia? Żebyśmy mnie przegapili. Trzeba się rozglądać. Gdzie jest ostatnia złota? Nic nie widać. Za bardzo się pali. Crazy, uciekamy. Uff. Eee, eee. Wolność. O nie. Robot boss. Piu, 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 piu. Strzela laserami, a my strzelamy jakimiś kulkami złotymi. I nie ma z nami szans. W serce, w serce. Walimy w serce. Chyba w serce więcej. Tak, chyba więcej obrażeń otrzymuję w serce. O nie, jakaś kulka tam była. Trzeba uważać. Trzeba uważać, żeby nie ufnąć przy samym końcu. Ale szybko poszło. Crazy już ma mistrzostwo w, op w opanowaniu bazuki. O tak. <laughs> To było dziwne. Dziwne, ale fajne. Mm. Okej, to nie ufie. Jest, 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 jest. dziesięć na dziesięć. Mamy badge'a. E, nie mówcie, że to tylko badge. Coś jeszcze? Jest! Udało się. Mamy Sonika. Mamy Jumpa. Eee, Okej, okay, Crazy uciekał. <laughs> Uciekał przed niewidzialnym. <laughs> Te zjeżdżalnie są najlepsze. To jest najlepsza rzecz w całej grze. Jak można tego nie uwielbiać. O, zła lalka. Też graliśmy. W złą lalkę też graliśmy. Koniecznie zobacz ten odcinek. Nawet nie jesteśmy w top pięćdziesiąt? Jakim cudem? A, bo ktoś musiał wchodzić po schodach zamiast brać windę. I dlatego to tyle zeszło. Ogromne podziękowania za to, że oglądałeś ten odcinek. Mam nadzieję, że bawiłeś się równie dobrze jak my. Pamiętaj, że jeżeli jeszcze nie subujesz, to najwyższy czas to zrobić. I jak zawsze, do zobaczenia w następnym odcinku. Siemanko, cześć.